Wernisaż wystawy malarstwa sekcji plastycznych Tomaszowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku oraz Miejskiego Ośrodka Kultury odbył się w sali Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Sekcja plastyczna, która działa przy Uniwersytecie Trzeciego Wieku, skupia ludzi, a właściwie to skupia kobiety, które bardzo lubią malować. Nie malowały nigdy wcześniej, dopiero z chwilą, kiedy przystąpiły do Uniwersytetu Trzeciego Wieku, rozpoczęła się ich artystyczna działalność. Z początku było nas bardzo niewiele, zaledwie osiem dziewięć osób przychodziło na zajęcia z plastyki, ale w miarę upływu czasu ilość chętnych ciągle wzrastała. W tej chwili jest nas już trzydzieści dwie osoby i najbardziej cieszy nas fakt, że ten babieniec, który na początku był, teraz się zmienił, a to dlatego, że doszło do naszego grona aż czterech panów. Wszyscy pracujemy z ogromnym zaangażowaniem. Jesteśmy niesamowicie wdzięczni naszej opiekunce. Tą opiekunką jest pani Bożena Gajda.
Sekcja plastyczna to przede wszystkim ludzie, którzy w niej są. Są to panie, panowie i na pewno to, jak potrafią pracować, z jakim zaangażowaniem, pomijając, że każdy z nich mówi, że nie potrafi malować, świadczy o tym, że mogą z siebie wydobyć pokłady wielu możliwości, wielu umiejętności.
Jest to młoda osoba, przemiła, sympatyczna, która wykazuje ogromną cierpliwość i właściwie z mozołem poprawia nasze źle zrobione kreski. Sekcja plastyczna zajmuje się nie tylko samym malarstwem, stosujemy różne techniki, ołówek, farby akwarelowe, farby olejne, ale również wykazujemy działania na innym, że tak powiem, polu. Na przykład wykonywane są różne prace z gliny, wykonywane są prace z metaloplastyki, były zajęcia z miedziorytu. Ogromnym, ogromną popularnością cieszyły się zajęcia z dekupażu. Wtedy, kiedy zbliżała się wiosna, żeby jakoś wyglądało bardziej radośnie w naszych pracowniach, panie robiły kwiaty z bibuły, robiły przepiękne narcyzy, robiły piękne żonkile, czyli nie tylko samo malarstwo, ale również inna działalność artystyczna.
W trakcie wernisażu sekcja wokalna Uniwersytetu Ad Libitum wykonała pieśni patriotyczne. Ekspozycję prac będzie można oglądać do trzydziestego listopada w godzinach od dziewiątej do szesnastej.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Prace są dedykowane seniorom na te smutne listopadowe dni, jako że listopad jest miesiącem Dni Seniora. Uniwersytet Trzeciego Wieku tym skromnym, w naszym odczuciu bardzo skromnym wydarzeniem chce podkreślić Dni Seniora, które wszystkie jednostki kultury, instytucje kultury jakieś małe wydarzenia w ciągu tych dni seniora proponują. I my tym wernisażem oraz po wernisażu wspólnym śpiewaniem pieśni patriotycznych, jako że niedawno było Święto Niepodległości, chcemy podkreślić czy wysłać dedykację do osób starszych, że wspólnie chcemy te dni seniora obchodzić. Uniwersytet Trzeciego Wieku rozwija się w dalszym ciągu bardzo prężnie. Znowu w tym roku powstały dwie sekcje, liczne sekcje. Sekcja piękna, Studium Piękna i Urody, która liczy w tej chwili sześćdziesiąt osób. Spotykamy się na y, spotkaniach w zakresie pielęgnacji, dbania o wygląd zewnętrzny, pielęgnacji nóg, rąk, pielęgnacji włosów, dbałości o sylwetkę, o sposobu ubierania się, estetycznego wystroju. Następna sekcja, która za chwilę powstanie, jak odbędą się warsztaty fotograficzne, na które pozyskaliśmy pieniądze z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej w programie pod tytułem Budujemy mosty. Po tych warsztatach będzie działała sekcja fotograficzna, ponieważ jest takie zapotrzebowanie i, i też to jest sekcja liczna, tam prawie czterdzieści osób się zapisało. Uniwersytet się rozwija i będzie się rozwijał. Wstrzymaliśmy przyjęcia, przyjmujemy tylko osoby, które, którym uniwersytet ma pomóc wyleczyć się z poczucia samotności bądź jakiegoś złego nastroju z powodu wieku. Tylko takie osoby przyjmujemy, które skorzystają z jak największego wachlarza naszych, naszych tutaj propozycji, jakie mamy, a jest to wachlarz dość bogaty, bo już jest w tej chwili dwanaście sekcji, które działa, także można sobie czas wypełnić po brzegi. I jedna osoba nie może z wszystkiego korzystać, bo brakuje czasu.